Cześć kochani, witam Was na 20-minutowym treningu dla osób średnio zaawansowanych. Zaczynamy od ustawienia naszego treningu. Ustawiamy prędkość w przedziale 5,5 do 6,5. Uwaga, nasz trening zaczyna się właśnie teraz. Trening wystartował i zaczynamy od razu od prędkości pomiędzy 5,5 a 6,5 przy nachyleniu 0%. Od razu idziemy troszeczkę szybciej niż zazwyczaj. Jest to marsz dla osób średnio zaawansowanych, także dzisiaj będziemy mieli prędkość maksymalną na poziomie 7 km na godzinę i będziemy chodzili również po wzniesieniach. Najwyższe będzie miało 5%. Cały trening trwa 20 minut i jest to bardzo fajny trening do zrobienia albo samego rana po obudzeniu, jako taki trening wprowadzający do reszty dnia, albo można taki trening wykonać na przykład po innej jednostce treningowej, na przykład po treningu siłowym. Mam nadzieję, że oglądaliście moje wcześniejsze treningi, że je przećwiczyliście i że zostaniecie ze mną oczywiście na dłużej. Ja mam zawsze do treningu przygotowaną wodę oraz ręcznik. Zostało nam 20 sekund i zaraz będziemy zwiększać kąt nachylenia do 1,5 i zwiększamy tempo do przedziału między 6 a 7. I właśnie teraz zwiększamy nachylenie do 1,5 i zwiększamy tempo do przedziału między 6 a 7. Ja akurat przy treningach chodzonych wybieram tą górną granicę. I jesteśmy tutaj przez kolejne 2 minuty.
Dzisiejszy trening polega właśnie na zmianach co 2 minuty. 20 minut to nie jest dużo, to nie jest długi trening, także zapewniam Was, że przejdzie on na pewno bardzo szybko. Idziemy, idziemy. Na tych parametrach została nam jeszcze 1 minuta marszu. Pamiętajcie o tym, żeby nie przytrzymywać się bieżni, żeby mieć napięte ciało, pierś do przodu, barki do tyłu, plecy wyprostowane. Pomagam sobie rękami. Ciągle maszerując, pamiętamy o tym, aby napiąć pośladki. Niech te pośladki mocno nam zapracują. Idziemy. Jeszcze 25 sekund w tym tempie i za chwilę zwiększymy kąt nachylenia do 2,5 i delikatnie zmniejszymy prędkość o 0,2. Świetnie. I właśnie teraz zwiększamy kąt nachylenia 2,5 i delikatnie zmniejszamy nasze tempo. Ja jestem teraz w tempie 6,8, ale jak widzicie, wszystkie treningi mamy rozpisane w ten sposób, że tempo możecie zmniejszyć. Teraz jesteśmy w przedziale pomiędzy 5,8 a 6,8 km na godzinę. W naszych treningach, i zawsze będę na to zwracała uwagę, najważniejsze jest to, żeby trzymać wzniesienie, więc jeżeli macie zadanie, które polega na wznoszeniu 2,5, to zawsze rekomenduję, żebyście zachowali właśnie te wzniesienie, a ewentualnie zredukowali tempo. Jeszcze minuta na tych parametrach. I za chwilę pójdziemy do góry, do nachylenia 3 i wrócimy do tempa między 6 a 7. A tymczasem ja się napiję trochę wody.
Oddychamy i maszerując w szybkim tempie fajnie jest pomagać sobie rękami, ale taką pracą rąk do przodu i do tyłu. 10 sekund, 6 minut treningu za nami i właśnie teraz zwiększamy kąt nachylenia do trójeczki i zwiększamy tempo do przedziału 6 a 7. Pomagamy sobie rękami, ściskacie cały czas pośladki, stopę stawiacie od pięty, staracie się trzymać ładną pozycję ćwiczenia. Jeżeli te tempo jest dla Was za szybkie, delikatnie należy je zmniejszyć. Idziemy. Uwielbiam poranne treningi. Uwielbiam treningi takie pomiędzy 20 minut a 30 minut, które nie są tak bardzo skomplikowane. Ja akurat taki trening wykonuję z rana i zawsze się staram, żeby było to na zasadzie porannego rozruchu. Zazwyczaj po południu mam jeszcze jedną sesję treningową i zazwyczaj jest to trening siłowy. 30 sekund. I uwaga, będzie challenge, bo zwiększymy kąt nachylenia do czwórki i delikatnie zmniejszymy prędkość. I mamy już czwóreczkę. Prędkość między 5,8 a 6,8. Idziemy. Starajcie się wciągać brzuch. Przy chodzeniu bardzo pracuje nam również brzuch, ale tylko w sytuacji, kiedy zachowujemy dobrą postawę. Czyli ciało mamy wyprostowane, pracujemy rękami, oddychamy, oddychamy miarowo, wdech, wydech. Pomagajcie sobie oddechem.
Ściskacie pośladki. Zaraz rozpoczniemy 9. minutę naszego treningu, czyli jesteśmy prawie na półmetku. Świetnie. Po tej minucie schodzimy delikatnie z nachylenia do trójeczki i wrócimy do tempa pomiędzy 6 a 7. Idziemy. Oddychamy. Ja już czuję pierwsze zmęczenie. Chwała tym, co mają klimatyzację. Jeżeli ćwiczycie na siłowni, to myślę, że macie klimatyzację i jest naprawdę cudownie. Uwaga, 5 sekund. Zmniejszamy nachylenie do trójeczki i zwiększamy prędkość o 0,2. Jesteśmy pomiędzy 6 a 7. I to już jest druga część naszego treningu. Na pasku dolnym widać, że przeszliśmy już połowę, co jest zawsze budujące i moim zdaniem super motywuje. Ja zawsze jak ćwiczę, to trening do 20% idzie mi dosyć wolno, a później od 50% to już słuchajcie jak spłatka. Zawsze sobie myślę, że jestem tak naprawdę na końcówce treningu. Ja czuję nogi, czuję uda. Wspaniale. Uwielbiam, uwielbiam chodzenie po bieżni. Wspaniałe to jest. Bardzo fajny rodzaj ćwiczeń. Chyba założę klub miłośników bieżni. Kompletnie nie obchodzi mnie pogoda na zewnątrz. Idę swoim planem, niezależnie od wszystkiego. Nie ogranicza mnie żadna konkretna godzina. Ćwiczę wtedy, kiedy chcę.
I słuchajcie, zwiększamy kąt nachylenia o połowę i tempo pomiędzy 5,8 a 6,8. Ja delikatnie zmniejszyłam. Jestem teraz na 6,4, a tak naprawdę na szósteczce, dlatego że czuję, że muszę złapać oddech, to po pierwsze, a po drugie chciałabym się napić. Taki marsz w tempie 6 km na godzinę jest dla mnie komfortowy. Świetnie. I wytrę się. Cudownie. To jest przerwa, którą sama sobie ustaliłam. Jeżeli macie powera, siły, jeżeli nie potrzebujecie nawodnienia i krótkiego oddechu, pamiętajcie, że jesteśmy teraz w tempie pomiędzy 5,8 a 6,8. Ja teraz sobie zwiększę tempo. To jest fajne w tych treningach, że mamy jakieś przedziały, nie musimy niczego trzymać się sztywno i zawsze możecie naprawdę te tempo sobie zmniejszyć. Nie jesteśmy na wyścigach, ścigacie się tylko ze sobą i słuchacie jedynie swojego ciała. Tempo zostaje i wchodzimy na pochylenie 4%. I zostajemy tutaj przez 2 minuty. Idziemy. Ja, słuchajcie, pomagam sobie rękami. Tak jest mi o wiele lepiej iść, niż jak są one wyprostowane. Czasami czuję, że krew musi dotrzeć do koniuszków moich palców, dlatego wtedy prostuję ręce. Natomiast najlepiej się czuję, idąc właśnie w ten sposób, pomagając sobie rękami. Nigdy nie róbcie treningu trzymając się za poręcze. Idąc w ten sposób, To nie jest nic dobrego. Przede wszystkim nie czerpiecie korzyści z tej górki, no i puszczacie mięśnie. To jest najważniejsze. To jest najważniejszy błąd. 30 sekund na tych parametrach. I słuchajcie, przed nami dwie najcięższe minuty tego treningu, dlatego że już za 20 sekund zwiększymy nachylenie do piątki i zostaniemy w tym samym tempie, w którym jesteśmy teraz. To co? Punkt kulminacyjny. Zwiększam do piątki i słyszymy się za 2 minuty.
I uwaga, ściągamy nachylenie kompletnie do zera. Zmniejszamy prędkość pomiędzy 5,5 a 6,5. Jestem z Was dumna. Te 2 minuty były challenge'em. Iść w takim tempie pod górę o nachyleniu 5% to jest nie lada wyzwanie. Po mnie zresztą widać, że ja nic absolutnie nie oszukuję. Myślę, że to po mnie widać, słychać. Mam zadyszkę. Mimo tego, że prowadzę kanał o tematyce fitness, chcę Wam powiedzieć, że uwielbiam treningi na bieżni, ale te wszystkie górki to jest dla mnie duże wyzwanie. Ja zawsze męczę się i mam zadyszkę, jak wchodzę po schodach, jak idę właśnie po nachyleniu. Dlatego właśnie muszę też kontrolować swój oddech po to, żeby do Was mówić. A jak czuję, że muszę skupić się na pracy, to po prostu wolę nic nie mówić, podgłośnić muzykę i również Wam dać taki czas wytchnienia od mojej osoby, kiedy możemy skupić się na pracy. Słuchajcie, to był wspaniały trening. Zostało nam ostatnie 20 sekund. Świetnie, jestem bardzo zadowolona, że nagrałam właśnie taki trening, dlatego że jest idealny po treningu głównym albo jako trening poranny w formie rozruchu. I mamy 20 minut. Stopujemy bieżnię. I ja już Wam mówię, jakie mam dzisiaj wyniki. Szłam głównie w górnej linii naszego tempa. W jednym momencie tempo sobie zmniejszyłam, żeby była to przerwa na wodę. Natomiast ostatecznie w ciągu 20 minut przeszłam 2,2 km. Jeżeli chodzi o ilość spalonych kalorii, to zależy od indywidualnych Waszych ustawień, od tego, jaki macie wzrost, wagę. Ja po prostu porównuję ilość kalorii spaloną na danym treningu, patrzę się bardziej na różnicę. Akurat w tym treningu spaliłam 142 kalorie, natomiast ja ten trening traktuję jako poranny rozruch, który wykonuję z samego rana i to są takie właśnie poranne, spalone kalorie. Przed takim treningiem piję jedynie czarną kawę i po treningu idę pod prysznic, szykuję się do pracy i później szykuję sobie śniadanie, które zjadam albo jeszcze przed pracą, albo biorę je na wynos, dlatego że jestem zwolennikiem takiej teorii, że jemy wtedy, kiedy czujemy głód, nie zmuszamy się do niczego. Jeżeli uważacie inaczej, możecie też pisać w komentarzach. Napiszcie mi koniecznie, jak podobał się Wam dzisiejszy trening i zapraszam Was oczywiście po więcej. Dziękuję za dzisiaj. Cześć!